Gminy Ludwin i powiatu łęczyńskiego.
O, teraz będę wynosić. To jest super.
Moje wyroby można nabyć w sklepie przyzakładowym w Dratowie oraz można posmakować tych wyrobów na Ludwińskim Święcie Smaków, na dożynkach powiatowych powiatu łęczyńskiego. Mimo ostatniego bardzo trudnego roku, mimo pandemii, dajemy radę, rozwijamy się i mamy nadzieję, że następne lata przyniosą lepsze efekty, rozwój firmy i przekazanie młodszym pokoleniom.
Jeszcze raz gratulujemy, gorące brawa dla naszych zwycięzców. To jest też ten moment, kiedy można zabierać wieńce dożynkowe, także jeżeli są koła gospodyń wiejskich, które ustawiały te wieńce dożynkowe, moi drodzy, zabieramy, żeby one tutaj nam się nie zniszczyły. One są przecudowne, przepięknie, ale teraz jest ten czas, że te wieńce można zabrać. Natomiast kolejny konkurs, który był dzisiaj organizowany, to konkurs plastyczny dla dzieci pod tytułem Powiat Łęczyński kredką malowany. I oto zapraszam na scenę głównego sponsora konkursu, przedstawiciela Centrum Helen Doron w Łęcznej, panią Katarzynę Gładosz oraz przewodniczącą komisji konkursowej, panią dyrektor poradni psychologiczno-pedagogicznej w Łęcznej, Grażynę Paterek. Muszę wam powiedzieć, że w strefie dzieci, gdzie odbywał się ten konkurs, naprawdę było sporo naszych najmłodszych i mamy wiele atrakcyjnych nagród, bo między innymi zestawy promocyjne i półroczny kurs języka angielskiego w Centrum Helen Doron w Łęcznej, oferujący kursy języka angielskiego dla dzieci i młodzieży. Zestawy promocyjne, projekt Zdrowie nowoczesnego gabinetu dietetycznego w Centrum w Łęcznej, vouchery do parku linowego przy zajeździe w lesie w Ciechankach, vouchery do Manii Skakania w Lublinie, pierwszego parku trampolin w Lublinie, oferującego atrakcje dla młodszych i starszych, vouchery do małego zoo, ogrodu zoologicznego dla dzieci w Turce, vouchery do Chełmskiego Parku Wodnego w Chełmie, vouchery do Parku Rekreacji Zoom Natury w Janowie Lubelskim oraz vouchery do strefy wysokich lotów Parku Trampolin w Lublinie. Także tych nagród jest bardzo, bardzo dużo. A teraz poproszę panią przewodniczącą, żeby nam już wszystko tutaj wyklarowała, kto, co i jak.
Mam przyjemność przedstawić wyniki konkursu Krajobraz Powiatu kredką malowany. Laureatów konkursu wyłoniła komisja konkursowa.